Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj jestem tak trochę na wesoło ubrany, mamy co świętować. A mianowicie, witajcie widzowie, jeszcze raz. Witajcie, drodzy widzowie. Mam dla was jedną dobrą wiadomość i to wszystko. Witajcie, drodzy widzowie. Przez dekady zmuszano nas do życia w mrocznej bajce o nieuchronnej apokalipsie, o planecie na krawędzi zagłady,
Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali.
o konsensusie tak absolutnym, że każda próba nawet zadania pytania była traktowana jak herezja. Ta narracja, ten alarmizm klimatyczny stał się de facto religią XXI wieku, dyktującą politykę i gospodarkę. Aż do teraz. Bo właśnie obserwujemy pęknięcie w tym monolicie. Coś, co wydawało się niewzruszone, zaczyna drżeć w posadach, a sygnał do odwrotu, co jest w ogóle największym paradoksem tej historii, dał jeden z arcykapłanów tego całego kościoła, Bill Gates. Witaj na BaldTV. Pod koniec października 2025 roku, tuż przed globalnym szczytem klimatycznym COP30, Gates opublikował esej, który wstrząsnął światem aktywistów i polityków. W tekście pod tytułem Trzy trudne prawdy o klimacie człowiek, który wcześniej sam ostrzegał przed katastrofą, nagle nacisnął hamulec. Jego przesłanie było, powiedzmy, rewolucyjne w swojej prostocie. Po pierwsze, Gates publicznie stwierdził, że cele porozumienia paryskiego, ograniczenia ocieplenia do 1,5 albo tam do 2 stopni są nierealistyczne. Tak? Po drugie, wezwał do ochłonięcia i odrzucenia apokaliptycznej wizji Doomsday View, czyli dnia zagłady, która prowadzi jedynie do paniki i złej alokacji zasobów. A po trzecie i najważniejsze, dokonał fundamentalnej zmiany priorytetów. Zamiast abstrakcyjnych metryk emisji, Gates zaproponował, aby miarą sukcesu stał się wskaźnik rozwoju społecznego, w skrócie nazywany HDI. Zadał prowokacyjne, lecz kluczowe pytanie. Co jest ważniejsze? Walka z malarią, głodem i ubóstwem, które zabijają miliony dzisiaj, czy walka o ułamki stopnia Celsjusza w przyszłości? Jego własna odpowiedź była brutalnie szczera. Cytat. Pozwolę, by temperatura wzrosła o 0,1 stopnia, aby pozbyć się malarii. Pisząc to, nie mogłem oprzeć się takiemu poczuciu potwierdzenia albo oczyszczenia z zarzutów, takiej walidacji.
Jak pewnie niektórzy z Was pamiętają, parę lat temu opublikowałem kontrowersyjny film zatytułowany Bajka o Grecie i złym dwutlenku, w którym idąc pod prąd dominującej narracji sugerowałem, że alarmizm klimatyczny jest przesadzony, a demonizowanie dwutlenku węgla kosztem realnych problemów ludzkości jest ślepą uliczką. Może pamiętacie również związaną z tym filmem totalną kompromitację pewnego mało rozgarniętego weganisty.
Brak źródeł pod filmem, gadanie strasznych głupot i manipulacje.
Nieważne. <laughs> Boże. Dzisiaj, gdy sam Bill Gates przyznaje, że cele są nierealistyczne i że zdrowie i dobrobyt są najlepszą obroną przed zmianami klimatu, przyjmując de facto strategię analityków takich jak Bjorn Lomborg, którego pokazywałem w tamtym filmie zresztą, mam wrażenie, że zdrowy rozsądek zaczyna wracać do łask. Ale ten zwrot Billa Gatesa nie jest odosobniony. W lipcu 2025 sam Departament Energii Stanów Zjednoczonych opublikował kontrowersyjny raport autorstwa m.in. jakiegoś Johna Christiego i Judith Curry, tak jak Currywurst, który ośmielił się kwestionować dogmaty konsensusu. Raport ten stwierdzał, że wbrew alarmistycznej narracji dane historyczne, np. dla Stanów Zjednoczonych, nie wykazują statystycznie istotnego wzrostu siły huraganów albo częstotliwości susz, a modele klimatyczne rażąco przeszacowują realne ocieplenie. Choć raport ten spotkał się z natychmiastową i zmasowaną krytyką 85 naukowców tylko, dlaczego nie od razu 12 tysięcy, nie wiem. Samo jego opublikowanie przez Agencję Federalną pokazało, że żelazna kurtyna konsensusu zaczyna pękać. Ale dlaczego teraz? Dlaczego ten nagły powrót do pragmatyzmu naszego wujka Billa? Odpowiedź nie leży w ideologii, leży w fizyce i w pieniądzach. Nazywa się sztuczna inteligencja. Okazało się, że nowa rewolucja technologiczna, która ma przynieść ludzkości niesamowity dobrobyt, ma również niesamowity apetyt. Apetyt na energię elektryczną, na sztrum. Teza, że krzywa rozwoju AI, która miała iść wykładniczo do góry według prawa Moore'a, wypłaszcza się z powodu braku prądu, znalazła pełne potwierdzenie w twardych danych z roku 2025. To już nie jest teoria. Elon Musk ostrzegał, że o ile w roku 2024 wąskim gardłem były procesory, czyli chipy, o tyle w 2025 stał się nim dostęp do prądu. Raport Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, w skrócie CSIS, z marca 2025 był jednoznaczny. Cytat: wąskie gardło w dostawach energii elektrycznych, a nie chipy, stało się główną barierą wzrostu AI.
Skala tego głodu jest trudna do wyobrażenia. Międzynarodowa Agencja Energii IEA w kwietniu 2025 oszacowała, że globalne zużycie prądu przez centra danych AI wzrośnie do ponad 1000 terawatogodzin do roku 2030. To jest więcej niż roczna konsumpcja całej gospodarki Japonii. Analitycy Goldman Sachs mówią o wzroście popytu o 165%, a raport jakiegoś Bain and Company z października 2025 stwierdził brutalnie, cytat, dostęp do energii jest teraz krytycznym strażnikiem wzrostu, wskazując, że firmy technologiczne muszą dzisiaj czekać w kolejce do podłączenia do sieci od 5 do 8 lat. I tu dochodzimy do sedna. Sztuczna inteligencja trenująca gigantyczne modele potrzebuje energii stabilnej, mocy podstawowej, dostępnej 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. A dotychczasowa, jedynie słuszna strategia klimatyczna, oparta na niestabilnych, zależnych od pogody, odnawialnych źródłach energii, okazała się strukturalnie niezdolna do obsłużenia tego popytu. Ideologia zderzyła się z rzeczywistością i przegrała. W sektorze Big Tech wybuchła panika. Ich własne szczytne cele net zero zderzyły się z prawami fizyki. W maju 2024 wyszło na jaw, że emisje Microsoftu wzrosły o 29% od roku 2020, głównie z powodu budowy centrów danych AI. Co gorsza, aby zasilić swoje serwery teraz, firmy technologiczne zaczęły desperacko wracać do paliw kopalnych, gazu, a nawet węgla. Dotychczasowa strategia klimatyczna w swojej antynuklearnej formie okazała się nie tylko niewystarczająca, okazała się szkodliwa, prowadząc do wzrostu emisji, które rzekomo miała redukować. I tu wracamy do Billa Gatesa. Jego esej nie był aktem skruchy. To było precyzyjnie skalkulowane posunięcie biznesowe. Gates, jak nikt inny, rozumie ten dylemat, ponieważ stoi po obydwu stronach barykady jakby, tak? Z jednej strony przez Microsoft jest kluczowym graczem rewolucji AI, budującym m.in. superkomputer Stargate, mówiłem o tym na kanale, który będzie podobno potrzebował gigawatów mocy. Z drugiej strony przez swoją firmę TerraPower od lat inwestuje miliardy w jedyne rozwiązanie, które może ten popyt zaspokoić w sposób bezemisyjny – energetykę jądrową. Esej Gatesa był aktem publicznej dekonstrukcji starej ideologii. Tylko OZE, aby zrobić miejsce dla nowej strategii, atom dla AI.
No i reszta rynku natychmiast poszła za nim. To, co wydarzyło się w 2025 roku, jest w pewnym sensie rewolucją. Nvidia, znany chyba każdemu producent chipów AI, strategicznie zainwestowała w TerraPower Gatesa, a Microsoft zaczął otwarcie <laughs> rekrutować menadżerów do spraw energii jądrowej. Ale najbardziej symbolicznym wydarzeniem był ruch firmy Google. W październiku 2025 Google ogłosił, że aby zasilić swoje centra danych AI, podpisał umowę na ponowne uruchomienie permanentnie zamkniętej w 2020 roku elektrowni jądrowej Duane Arnold, czy jakoś tak, w stanie Iowa. To, drodzy widzowie, to jest właśnie ten moment. Demonizowany przez dekady atom, zamykany w wyniku politycznej histerii, dzisiaj jest przywracany do życia przez najbardziej innowacyjne firmy na świecie, jako jedyny ratunek. Dla nas, Polaków, żyjących w kraju, gdzie ceny energii należą do najwyższych w Europie, właśnie przez dekady błędnej, dogmatycznej polityki klimatycznej Unii Europejskiej, ten zwrot to coś więcej niż sensacja. To wielka nadzieja. To, co obserwujemy, to nie koniec działań na rzecz klimatu, to koniec alarmizmu, to brutalna, wymuszona przez technologię rekalibracja, to otrzeźwienie, które było nam rozpaczliwie potrzebne. Kończy się era ideologii opartej na strachu, a zaczyna era pragmatyzmu opartego na innowacji, czyli na AI i fizyce, czyli na atomie. Możliwe, że właśnie otwiera się przed nami droga do prawdziwego dobrobytu, do przyszłości, w której energia jest znowu tania, jak w PRL-u, czysta, niezawodna i obfita. A wraz z tanią energią napędzającą sztuczną inteligencję potanieje wszystko inne. To przyszłość, na którą tak długo czekaliśmy. Ode mnie to tyle. Do zoo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.